Hej, jestem Sawa, dziaram od końca dwa tysiące piętnastego roku, a mój styl to dotwork i linework. Jak ktoś się mnie pyta, dlaczego tatuuję, to zawsze mówię, że historia była bardzo, bardzo prosta. Dziarki podobały mi się od zawsze, a jak byłam nastolatką, to super modne było Miami Ink i programy tego typu. I wtedy mi się zamarzyło, żeby zostać tatuatorką tak jak Kat Von D. I od tamtego momentu dążyłam do tego, żeby zrealizować swój cel. Musiałam się zastanowić, w jakim stylu dziaram. <laughs> Bardzo długo nie potrafiłam znaleźć swojego stylu, dlatego na przestrzeni tych lat próbowałam wielu różnych. Zaczęłam, co śmieszne, od watercoloru. Na samym początku posługiwałam się właśnie kolorem. W międzyczasie próbowałam też swoich sił w realizmie, ale ostatecznie linework i dotwork to jest coś, w czym się potrafię wyrazić, szczególnie coś takiego bardziej mrocznego, coś, co mnie kręci, coś, co mi się podoba i co daje mi największą satysfakcję. Kiedy jesteście zapisani do mnie na sesję, nie musicie wysyłać wiadomości wcześniej dwa trzy miesiące. Wystarczy, że zrobicie to kilka dni wcześniej. Wiadomość od Was powinna zawierać najważniejsze informacje, czyli po pierwsze zdjęcia z inspiracjami, miejsce, w którym chcecie wykonać dziarkę i rozmiar. To są bardzo istotne rzeczy. Projektów nie wysyłam wcześniej z bardzo wielu powodów, natomiast najważniejszy jest taki, że przygotowanie wzoru to bardzo długi proces i samo rysowanie czasem zajmuje mi nawet pięć sześć godzin. Jest to zależne od pomysłu, idei, jaką macie, ale także od miejsca na ciele, które wybieracie. A najważniejsze to jest zaufanie co do mojego projektu. Muszę też poruszyć dosyć drażliwą kwestię, czyli jak się nie ubierać na sesję. Moi klienci bardzo często przychodzą w białych koszulach, w białych koronkowych majtkach, jeśli dziaramy się na pośladku albo na udzie, albo w białych skarpetkach Calvina Kleina, jeśli robimy to na łydce. I ja mówię temu stanowcze nie, ponieważ no, dziaramy się. Tu się dziaramy. Podczas tatuowania używam barwników, które nie schodzą przy praniu, a ja też nie jestem w stanie tak pracować, żeby Was nie pobrudzić i cały czas na to uważać. Pamiętaj, że konturowe dziarki mają swoje ograniczenia i bardzo nie lubią małych rozmiarów, ponieważ bardzo duża ilość szczegółów na małej powierzchni bardzo szybko może się zalać w jedną wielką plamę.
A na koniec mam dla Was pro tip. Słuchajcie tylko siebie, a jak ktoś Wam mówi, że nie dacie rady, to to nie jest prawda. No i oczywiście zapraszam Was na dziarki do mnie. Bo to, wiesz, to brzmi tak bardzo prosto, nie? Że masz walczyć o swoje marzenia, bo warto.